Czasami torty, powiedzmy tak naprawdę to różne. I wuzetki robię sobie, i karpatki różne. A które ciasto ulubione? Nie lubię ciast suchych, czyli takich biszkoptowych, a lubię ciasta, które, jak to się mówi, pływają, gdzie jest dużo kremu. Na przykład karpatkę jak zawsze robię, no to moja karpatka pływa. Dlatego, że robię dwa razy tyle kremu, co normalnie się robi. No i ona wtedy opływa cała w tym cieście i łyżeczkę do tego. Jeszcze jak jest to schłodzone, no to wtedy raj na podniebieniu. Przede wszystkim kuchni i naczyń, dlatego że wiem, jak naczynia płatają figle i na samym początku miałem problem z patelnią, dlatego że do naleśników, żeby upiec dobrego naleśnika, to ciasto ciastem rzadko się zdarza, żeby się, powiedzmy, jak rozrabiam ciasto, mam powiedzmy swoje, powiedzmy proporcje, tyle, żeby dobrze wyszło i powiedzmy na oko widać, czy jest rzadkie, czy jest gęste, a jak patelnia klei, no to co by nie było, no to żaden naleśnik nie wyjdzie, a dobra patelnia to jest podstawa w kuchni. Tak naprawdę nie wiem, no jak chciałem, to i pączki robiłem, bułki z jagodami, pierogi różne, cuda, wianki tworzyłem. Co prawda teraz mniej poświęcam czasu, dlatego że w tej kuchni trzeba trochę siedzieć. Jak mam ochotę, jak mnie coś napadnie, no to siadam i robię. No tak jak widać dzisiaj tutaj chwila zabawy. Co prawda jeszcze to się wszystko rozpuszcza, bo to jest na ciepło zrobione, powinno być, jak się komuś podaje coś, to w tym momencie zrobione i za minutę jest podawane. No a tutaj już widzę, że już mi się wszystko zaczyna topić. Ja nie mam problemu z tym, dlatego że każdy nadmiar kalorii, gdy sobie wezmę, zjem parę tysięcy, idę na trening i to wszystko gubię. Nie, przez ostatnie 12 lat nie miałem żadnej diety, jadłem wszystko, co chciałem, dużo mięsa, słodyczy, wszystkiego i tak naprawdę nie było z tym kłopotów. Tak jak widać, do dnia dzisiejszego zrzuciłem 30 kilo z siebie, no i problemu z brzuchem nie mam. Niech się martwią ci, co są leniwi. Kiedy piekę, myślę, że będzie raj na podniebieniu.